A więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert i witam was w pierwszym odcinku sezonu 2023. Tak jest. Zaczynamy jak zwykle wiosenną uprawą pod owies. Także sobie lecimy. O kurwa. Wiecie, to jest drugi raz pojadę po tym uprawionym, żeby tak lepiej to było. No co, mamy tutaj jakieś pół hektara do uprawienia około. Także myślę, że ładnie, szybko pójdzie. Ziemia też nie jest jakaś wilgotna, znaczy się nie jest jakieś bagno na polach, więc można spokojnie wjeżdżać. Z jednego pola na drugie sobie przejeżdżamy. Tu jest troszkę ładniej. Ładniejsza jest ziemia, bo nie ma takiej trawy, takich chwastów. Tam troszkę jest trochę chwastów, więc... Ale to też jakoś idzie w miarę. Ogólnie dzisiaj mamy który? 14 kwietnia, nie kwietnia, marca. I już zacząłem sobie sezon. Znaczy to wiadomo, nie jest u mnie, ale ogólnie nie. Kurna, będę musiał chyba wałek ten odczyścić, odetkać bardziej. Kurwa, zapchało, no. Tu mi się ta bruzda nie podoba. Ale naprawdę powiem wam, jeszcze w poniedziałek, czy tam niedzielę, bo jest dzisiaj mamy wtorek, to było takie mokro, że to jest masakra. A teraz jak widzicie, ładnie wszystko sobie wyschło. Tutaj dużo też wiatr pomógł, nie? Bo u nas tutaj na Podkarpaciu wieje wciul ostatnimi czasy. Także kto jest z Podkarpacia, to będzie wiedział, o co chodzi. Mam nadzieję, że też dobrze jest ustawiona ta kamerka, bo troszkę mi się zapomniało, jak to się ustawiało. To wiecie, człowiek się odzwyczaił, ale to mniejsza o to, dobra. Jak to jest z tymi wałami? Odetkane są, to co tu się dzieje? Kurwa, czekajcie.
Jeszcze bardziej docisnę. Regulował kół nie będę, bo idzie ładnie. Nie szkoda mi się z tym pierdzielić. No to rura, nie? Nie no, z tym wałkiem to naprawdę robotę zajebistą robi, nie? Jest kurde perfekt. Tutaj wiadomo, trochę do dół wyżej, bo tutaj bruzda była wyższa. Ale to nie szkodzi. Potem się to jakoś wyrówna jeszcze. I teraz daję miodu. Ogólnie jak widzicie, zamontowałem sobie radio. Także naprawdę będzie się teraz fajnie robiło. A możecie napisać w komentarzach, jak tam u was prace polowe wyglądają. Czy już zaczęliście? Czy jeszcze czekacie? Możecie się podzielić w komentarzach. Ja szczerze myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będzie zapychać wałek, znaczy się nie wałek, tylko te agregat, radła. Ale nie jest źle. Tutaj ogólnie jest przejebany rów, nie? Jakby tutaj się wpieprzył, to bym raczej, no nie wiem, czy bym wyjechał. Trochę marnie to widzę, jakby tutaj się wpierdzielił. Kurna, znowu się zapchnił się wałek.
Ale nie bój żaby, zaraz się naprawi. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra, git. Git, git, git. Ogólnie jest tak ciepło w tym ciapku, że szok, nie? Kurna, zaraz tą bluzę ściągam chyba. Mam na sobie teraz no, dwie bluzy i kuźwa nie da się wytrzymać. Po co komu te klimatyzacje, kurwa? Po co? Po co? Tu jest troszkę mokrzej, ale idzie. Ogólnie nie powinno się całkiem skręcać, ale ja musiałem skręcić. Jak to cofniemy. To było dobrze zrobione, a nie na łódki pierdol. I ogień. Ogólnie możecie stać łapkę w górę. Tak na początek sezonu. Naprawdę byłoby miło mi. No ma co robić trochę. No wiadomo. Ale no jakoś idzie, nie? Ogólnie w sumie to taka spontaniczna akcja była troszeczkę. Bo tak patrzę po polach, że jest sucho. No to mówię, dzwonię do wujka. No i się pytam, czy przyjeżdżać robić, nie? A on mówi, to jak chcesz, to przyjeżdżaj. To przyjechałem. <laughs> No i kurwa, tą bluzę trzeba jakoś zaraz zarąbać.
Kurwa. Ja mać. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że jestem pierwszy na wsi. Czekajcie, muszę sobie wyłączyć neta tylko. Że jestem pierwszy na wsi, bo kuźwa nikt jeszcze nie wjechał w pole. Jedyne co do dzisiaj widziałem sąsiada, jechał 60 z nawozami. No ale to wiecie, nawozy to tam ciul, nie? A z uprawą jeszcze nikt nie wjeżdżał. Także kurna jest to wyróżnienie, nie? Nie wiem, tak myślę, że z 15-20 minut zrobię vloga. I też się zamknę już, wyłączę. Bo kuźwa zapomniałem sobie wody wziąć. I kurna, już czuję gardło. No ale trudno. Pierwszy vlog. Trzeba się poświęcić, tak? No. Kurwa, ziemioka, żeby dar jeszcze. Dobra, kurwa. Albo dobra. Jeszcze raz przejadę. Ja tak lubię mieć wszystko perfekcyjnie zrobione, a nie na odpierdziel. Więc jeszcze raz poprzeczniaka walniemy. Kurwa, ziemioki jeszcze wytegowuję. Dobra. No kurwa, żeby... Nie, o! Ogólnie też Karol niedługo. Znaczy niedługo, no kuźwa w kwietniu dopiero. Będzie nagrywał vloga, prawdopodobnie.
Bo z tego co mi mówił, to on tam jęczmień sieje. Także dopiero w kwietniu będzie siał. Około gdzieś tam. No jakoś tak pojadę. To trochę tą bruzdę zagarnąć. Ale to i tak bronami jeszcze rozrównam, więc nie ma problemu. No i co, no ogólnie tak sobie jeżdżę cały czas. Może nic ciekawego, ale ja na to czekałem całą zimę, żeby móc sobie pojeździć. Także wiecie, dla mnie to jest frajda, nie? Nie wiem, jeszcze trochę pola zostało. Nie wiem, do której mi zejdzie, ogólnie jest godzina pół do szóstej. No zobaczymy, ile zejdzie. Ile zejdzie, tyle zejdzie, nie? Tam było jeszcze chyba jedno pole, z tego co mi się wydaje. Ale to nie wiem, czy tam też będę jechał. Ale wam powiem, jakby gdyby te dwa pola połączył, to by naprawdę pokaźny kawałek by był, nie? A ciul wie, czy jeszcze czasem do sąsiada nie pojadę. To nie wiadomo, nie? Bo miałem strasznie sztywną racę. Kurwa, agregat <laughs> zaczepiony na tych, na ramionach, na tych odciągach chyba. No ale to trudno. Nie chcę mi się teraz tego wychodzić i odkręcać. Pierdolę, nie robię.
A, ogólnie to jeszcze wam mogę pokazać jedną rzecz. Tutaj mamy taki stryczek elegancki. Stryczek na kopryczek, który jest odpowiedzialny za co? O. Proszę bardzo. Kogucik od Zenoxa wjechał, proszę państwa. Chyba czekajcie, sobie fotę jebnę jeszcze na miniaturkę, żeby była. Dobra. Ogólnie co, mamy 18 minut. Także pewnie będę się z wami żegnał. Także co, no zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. I co, do kolejnego vloga, trzymajcie się, siemano.